Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Cenzura W S Gry, a dzisiaj jest ze mną Daniel.
Czekaj, nie, nie, nie! No cześć.
W tym odcinku gramy w Curve Fever.
<laughs> Oh my god! Ja pierdzielę.
Co nie? E, to tak, w tym odcinku będziemy grali może trzy rundy.
Kurwa,
No trzy rundy zagramy.
no i dupa.
No i wszyscy wyszli, no czemuś wtedy nie zastartował? O, startuj już.
I znowu questy! Bo questów nie ma być.
Startuj! Czemu?
Bo nie ma gymu.
Śliwki to twoje robaczki.
Ja dupa majonez. Ja dupa kaczka.
Czekaj, chwilę sobie to zobaczę.
No wypad questy wbijać.
Czekaj, dodam Jawora.
Ła! Straszyłem.
Dobra, niech grają już te questy.
Jezu, niech.
No.
Same questy, no damage. Damage.
Ja jestem e, ten zielony.
Ja jestem ten, który robi kółeczko.
O kurde, gra żółty. Żółte są zawsze dobre.
No i jestem... O! Kurczę. To, że się tak drze, ale jestem nienormalny.
On się nie umie nie drzeć. Kurde, żem dobił. Koleś mnie zrobił tango. Ale głupi.
Quest pięć, sześć, dwa, jeden.
Ja. Patrz, jestem, jestem wyżej od ciebie.
A nie, nie, ty zły.
My, my musimy być razem, ja jestem ten ciemnozielony. Robimy kolesia w kanapkę.
<laughs> Eee!
Jezu, ty! Kurde. Kurde, A, dead.
No i dupa. Jestem... A! O! No i kupa. Jest to chyba z nami nasz kumpel.
Chyba, czekaj, odebrał coś?
Nie może. Nie, wyłącz go, bo niepotrzebnie ino siedzi. Ino, niepotrzebnie mu... No. Nawet tu piosenka jest, nie musisz wstawiać.
Ale... Dobra, włączam.
Kurczę. Aha, jestem wyżej niż ty. Oj.
Kurde, jak ja nie cierpię te, tych lagów.
Żółty malaga. Jak coś, to podaj linka w opisie, bo może wam się spodoba ta gra. No teraz jeszcze on.
Dodajcie mnie na... Będziecie, podam mojego Skype'a w opisie i będziecie mnie dodawać, jak będziecie chcieli.
No to Skype'a.
No żeby z nami nagrali. O Boże, ocenzurowany nie dzwoni. No siema.
No cześć.
Eee, przy...
Jak co, to my nagrywamy.
No właśnie, przywitaj się.
No siemano. To ja na... Na kurwię salto.
<clears throat>
<clears throat>
Spoczko.
Kurde, musiałeś mnie grubasem zrobić, synek.
Racja. Wow!
Eee, na jakim serwerze?
E, my gramy w Curve Fever.
<laughs> Nie, ja nie mogę. <laughs>
Nie, to jest proto nazwa.
No dobra, jaki? What the hell, co to jest?
Weź mu podaj, weź mu podaj linka, bo ja mu nie będę... Kurde!
Ej, lol!
Ej,
Czekajcie.
Łaciota, łaciota.
Eee, lol.
Jezu.
Delol. Delol.
No fajną miseczkę zrobił ten żółty.
Delol.
What the hell?
O, jestem trzeci. Się nie spodziewałem tego.
Ha, a ja jestem czwarty.
What the hell, co to ma być?
Ty masz chrypę, Jaworku?
Nie, nie mam.
Pan Jaworek ma chrypkę. Ulala.
Nie mam.
O kurde. O kurwa.
O.
Ej, kurde, leci mi jakiś. Koro cię poznaję na C S-ie.
Na jakim serwie?
Alcatraz?
O, spoko.
Ują.
Nie, ja lamię w tą grę.
Idziemy na Alcatraz?
Ale my nagrywamy.
Nie wiem, może... No właśnie.
Ale co nagrywacie?
No kurwę fewe!
No kurwa Fever.
Co?
Kurwę fewe! Nie, kurwę!
Co to jest?
Nie.
Taka gierka internetowa.
Kurde.
Spoko.
What the hell?
O, jak ten...
Jakieś zaczniemy zajęcia wesołą zabawą, kurde.
A jak ten zielony jeździ.
Pan TikTok.
What the hell?
Jestem trzeci, jestem, się cieszę. Jak żółtego zrobili, widziałeś to? Ej, nie, to jest zbyt...
Kanapkę go zrobili.
A wy gracie w te kulki?
No. Kurde, bele. Kurde, felek.
O, jeszcze. BUM!
Ja mać.
Jej! Teraz widzicie, że dał mi takie coś, że ja jestem gruby, a on jest chudy.
De, de, weź te sprinta i go zetnij.
Oj!
Jaki?
Patrzyłem się na siebie i na, na niego. <coughs> O, jestem drugi. Się cieszę.
A ja jestem ostatni. Uhu. Jestem bro.
Przedostatni. Aha, to będzie.
Kurde.
No,
Do końca zagramy tą grę i kończymy, bo mi się to nie chce.
No what the hell?
grać.
Bezgłowie jedne.
Może z bilarda też będziemy nagrywać, Daniel? Może, może.
Ty, a ja to co?
A!
Ty nie umiesz grać. My z Danielem jesteśmy zgrani w nagrywaniu.
W bilarda. No może. O, zrobię takiego... Nieważne. O, taki hipek, takie nóżki.
Hipcio.
Masz tu kurde bał.
Murzyny. Lol, co ja zrobiłem?
O, o.
Spoko. <laughs>
A ja się w ścianę wbiłem.
O!
Bo jestem bro.
Brony, Johnny.
Brony Johnny.
Jony.
Bronek Malanowski.
Jony.
Bo ja jestem Malanowski.
Daniel sześć, cztery, cztery.
Kurde, piszą mi koledzy.
Co to mam do wymowy? Będzie komentarze z tego.
Dużo komentarzy. Kurde, mnie w kanapkę wzięli, no.
Ba.
Ej, no myślę, że kończymy już ten odcinek. On jest krótki.
Ile to trwa? dziesięć sekund!
No, będzie krótki, ale... Albo dobra, dokończymy tą grę. Kurde, wypadła mi słuchawka.
Ja z w...
Ja piosenka. Na, na, jego, na jego telefonie ma taką normalnie piosenkę, że głowa wstaje w krzyż. Patrz, patrz, co ja narysowałem.
A to, ale niespodzianka.
O, pociąg
Bom, bom. I drifting! Wow! I drifting! <laughs>
To jest brona.
A ten.
To jest naprawdę, to jest bro, jak kogoś tak się zetnie.
To jest naprawdę śmieszna gra od trzech lat. Albo nawet od dwóch, jeżeli ktoś umie grać. Nie, co na, nawet możesz grać, jak się urodzisz.
O kurde. Ja wygrałem, patrz jak ja pro.
Ty być.
Ja być bro, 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 bro. Grrr.
<laughs> Spoko.
<laughs>
Brzuch. No dawaj, dawaj, szybko!
Grrr.
Nie, nie, nie! Murzyny! A to murzyn.
Murzinek Bambo.
Dobra, ten różowy.
Murzinek Bambo w Afryce mieszka, ma różową skórkę jak nasz koleżka. Uhu.
Ale słuchaj.
Suchar dnia. Czym się różni, czym się różni szafa od Śląska?
Powie... Nie wiem.
Do szafy ciągną mola, a na Śląsk gorole.
<laughs>
Kurde, no to mi tam pisze.
A, walka mistrzów. Wow.
Powracam.
Sorry, że tak cały czas na Skype'a patrzę, ale to...
Ooo!
Ej, no my już dziewięć minut nagrywamy.
Ile?
dziewięć minut.
Ja żarty sobie robisz.
No nie, właśnie teraz sprawdziłem. dziewięć minut nagrywamy.
Lol.
Aha, spoko. Jakby przed chwilą zaczęli.
Jak przed chwilą, ten, ten czas leci szybko, co nie? Tak ja kiedyś z Jaworkiem myślałem, że my nagrywamy... Nagrywali my gdzieś pięć dziesięć minut, a to już pół godziny my nagrywali. To żegna się z wami cenzura W S gry. Na razie.
No.